Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie, a wy bądźcie podobni do ludzi oczekujących swego Pana, kiedy z uczty weselnej powróci, aby mu zaraz otworzyć, gdy nadejdzie i zakołacze. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Zaprawdę powiadam wam, przepasze się i każe im zasiąść do stołu, a obchodząc będzie im usługiwał. Czy o drugiej, czy o trzeciej straży przyjdzie, szczęśliwi oni, gdy ich tak zastanie. Oto słowo Pańskie.
Drogi księże Kazimierzu, drodzy bracia w kapłaństwie, drodzy pustelnicy, pustelnice, drodzy bracia i siostry, myślę, że można śmiało powiedzieć, że ten refren psalmu, który śpiewaliśmy, nasz ksiądz bardzo chętnie by zaśpiewał. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Bo gdyby tak nie było, to by go tutaj nie było. Więc poprzez rozeznanie, poprzez wsłuchiwanie się w głos Pana Boga, który przemawia w słowie, który przemawia w sercu, który przemawia przez innych ludzi, rozeznał, że Pan Bóg go do tego wzywa. I nie ma innej drogi, żeby odpowiedzieć na miłość Pana Boga, niż wypełnić to, czego Pan Bóg od nas chce. Już SłowoBoże nam o tym mówi, że nie ten, który mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, ale ten, który spełnia wolę mojego Ojca. Nie ma innej drogi do świętości, niż pozwolić prowadzić się Panu Bogu po tych drogach, jakie On dla nas wybrał, jakie On dla nas wyznaczył. Bez względu na to, czy są to drogi radosne, czy trudne, czy łatwe, czy bolesne, czy pełne radości. Jeżeli idę po drodze Pana Boga, to mam pewność, że nigdy nie jestem sam. Że Bóg jako pierwszy tę drogę przemierza, Bóg jako pierwszy na tę drogę wchodzi, wprowadza mnie i po tej drodze mnie prowadzi. Nawet gdy jest trudno, to Bóg jako pierwszy niesie te krzyże, które mnie w życiu spotykają, żeby mi powiedzieć: zobacz, tak Cię ukochałem. Ukochałem Cię do szaleństwa, dlatego ja jako pierwszy to, co trudne, biorę na siebie, po to, byś Ty w tym, co jest trudne, mógł mnie spotkać, mógł mnie zobaczyć, mógł mnie ukochać. A jeżeli to zrobisz, to ja w wielu wypadkach pozwolę Ci przejść ze śmierci do zmartwychwstania. Dam Ci siłę, żebyś nie myślał o tym, co trudne, ale byś myślał o mnie, byś swoje serce mi oddawał.
I szukał tylko mnie, bo będziesz w tych momentach najpełniej doświadczał mojej miłości. To jest zdanie wzięte z liturgii tego dnia właśnie, więc dlatego Pan Bóg widać, jak przewiduje pewne rzeczy. Nie trzeba nic zmieniać. SłowoBoże pasuje zawsze najlepiej na to wydarzenie, na jakie jest przeznaczone. Pan Bóg przewidział, że to tego dnia będą te śluby, to w tym momencie i to chce powiedzieć. Więc Pan Bóg pragnie od nas tego, byśmy żyli Jego wolą. I to jest pierwsza podstawowa zasada rozeznawania, czego Bóg ode mnie chce. I to jest zasada rozeznawania, która nawet po ślubach jest ciągle aktualna, ciągle na nowo i ciągle pełniej i ciągle doskonalej. Muszę się wsłuchiwać w to, czego Bóg ode mnie chce. W tej chwili, w takiej pracy, w takim momencie, w takim wydarzeniu. Im bardziej Jego szukam, tym bardziej znajduję szczęście w życiu. Nie może iść inaczej. Skoro Bóg mi pokazuje drogę, nią idę, to muszę być szczęśliwym. A Pan Bóg chce, żeby każdy z nas był szczęściarzem w życiu. Pierwsze czytanie z listu do Rzymian pokazuje nam tak naprawdę prawdę o każdym z nas. Każdy z nas jest dzieckiem Adama i każdy z nas jest dzieckiem Bożym. Więc każdy z nas nosi w sobie dziedzictwo Adama, czyli skłonność do grzechu, słabość, ale też każdy z nas doświadczył bezgranicznego daru miłości Pana. Bo odkupienie, zbawienie jest właśnie tym darem. To nie ja tu mogę cokolwiek zrobić. To Pan Jezus oddał za mnie życie i to Pan Jezus dał mi swoje, podzielił się swoim życiem ze mną w chwili Chrztu Świętego. I to jest dar darmowy. To na czym polega życie chrześcijańskie? Na tym, by wierzyć w to, że to, co złe, zostało zgładzone, że grzech pierworodny został unicestwiony, że każdy z moich grzechów jest zmazany i że w prezencie od Pana dostaję życie wieczne, godność dziecka Bożego i życie wieczne. W prezencie od Pana Boga dostałem to, że uczynił mnie swoim synem. Oczywiście ciągle do tej wiary muszę wracać i ciągle ta wiara mnie w życiu prowadzi. Im głębiej potrafię iść w tym kierunku, tym pełniej pozwalam, żeby Pan Bóg budował we mnie swoją świętość, taką, jaką On chce zbudować.
I myślę, że w tej samej perspektywie możemy też spojrzeć na to, co mówi dzisiejsza Ewangelia. Ona tak naprawdę wskazuje z jednej strony na postawę, jaką my mieć powinniśmy, a z drugiej strony na to, co Bóg czyni wobec nas i co chce czynić. Kiedy my Mu pozwalamy, kiedy przyjmujemy tę sugestię, którą nam podaje, jaką mamy mieć postawę. Niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie. Jak się poszuka komentarzy do tego fragmentu, to egzegeci powiedzą, że to jest odwołanie do Księgi Wyjścia, wyjścia narodu wybranego z niewoli egipskiej. Tam możemy znaleźć fragmenty, które właśnie mówią dokładnie te same słowa. Więc to ma być taka gotowość, która oczekuje na to, żeby Pan przyszedł i mnie poprowadził z niewoli do wolności, z tego, co trudne, ze śmierci do życia. Ale właśnie, potrzebna jest ta moja postawa, ta gotowość. Można by powiedzieć, że to jest taka gotowość kogoś, kto kocha bardzo mocno i wierzy, że ten, którego kocha, przyjdzie i mu w życiu pomoże. To jest gotowość człowieka rozkochanego w Panu Bogu. To wtedy jestem ciągle gotowy, ciągle nasłuchuję, czego Pan Bóg ode mnie chce. Staram się w lot zrozumieć to, czego On ode mnie chce. To jest tak jak dwoje zakochanych, nie? Chłopak jak kocha dziewczynę, to w mig odczuwa to, czego ona by pragnęła, co by jej się podobało, jakie kwiatki mam jej kupić, jaki prezent i co może jej sprawić przyjemność. To działa dokładnie w drugą stronę. I to jest relacja wzajemna. To samo jest z Panem Bogiem. On jako pierwszy wychodzi do nas, właśnie przychodzi, żeby nas wyprowadzać, żeby nas prowadzić, więc On wie, czego potrzebujemy i obdarza nas tym, ale zachęca, byśmy my czynili dokładnie to samo. Chodzi o taką więź. I ta gotowość tak naprawdę, ta miłość sprawia, że ta gotowość jest naturalnym naszym stanem oczekiwania. I znowu możemy wrócić do dwojga zakochanych, kiedy się umówią na spotkanie, to wyczekują tego spotkania, są gotowi. Już godzinę wcześniej kawaler jest ubrany, żeby pójść do dziewczyny, krawat zakłada i czeka. Dlaczego ten czas jeszcze tak długo leci? Nie? Już bym chciał ją spotkać. Myślę, że o taką gotowość tutaj też chodzi. Te zapalone świece, biodra przepasane, żeby kiedy Pan się pojawi, od razu chce pójść za nim. Tu znowu możemy nawiązać do woli Bożej. Chodzi o taką wrażliwość. Kiedy rozeznam, czego chce Pan, to od razu chcę to spełnić, chcę to wprowadzić. Nawet jak czasem wydaje się to z mojej strony niemożliwe.
Niektórzy twierdzą, że właśnie ta uczta weselna, kiedy jeżeli odnosimy do Pana Jezusa, to uczta weselna, kiedy by się dokonała? Pierwszą scenę widzimy, to jest Eucharystia i ostatnia wieczerza. Ale skoro Eucharystia, to tak naprawdę momentem, kiedy Pan Bóg najbardziej się rozkochał w człowieku i udowodnił tę miłość, to jest Jego śmierć na krzyżu i Jego zmartwychwstanie. To jest to ten moment tego, kiedy oblubieniec spotyka oblubienicę, kiedy Pan Jezus nas poślubia, tak naprawdę bierze na siebie wszystko, co negatywne w naszym życiu i wypełnia to swoją obecnością. A zmartwychwstając, przychodzi do nas. I to chodzi o taką gotowość na spotykanie tego Boga zmartwychwstałego, który jest w swoim Kościele i który nigdy nas nie zostawia. Chodzi o to, żeby mieć to patrzenie takie i rozpoznawać Pana Boga żyjącego w moim sercu, w sercu drugiego człowieka i Boga, który chce być w naszych relacjach pomiędzy nami. To jest ten Bóg, który przychodzi do nas. To jest ten Bóg, który po tym, jak nas poślubił na krzyżu, ciągle chce do nas przychodzić i zaprasza nas, byśmy Go rozpoznawali, byśmy na Niego czekali, byśmy ciągle byli gotowi i pragnęli spotkania z Nim. I jeżeli Pan zastanie nas takich czuwających, szukających, gotowych, to co robi? Zaczyna nam służyć. Wystarczy przypomnieć ostatnią wieczerzę. To jest ten moment, kiedy Bóg nam służył. Kiedy Bóg nam usłużył swoim aniołom, apostołom. Kiedy Bóg zaczął umywać nogi. Bo Bóg jest taki, On nie myśli o sobie. On myśli o naszym szczęściu, o tym, byśmy my byli szczęśliwi. I jeżeli my tego pragniemy, jesteśmy gotowi, to On ciągle jest gotów być darem dla nas i nam usługiwać, pomagać. Oczywiście taka miłość domaga się odpowiedzi z naszej strony. Więc skoro Bóg tak nas ukochał, to chce, byśmy i my Jego ukochali. Na tę miłość odpowiedzieli miłością. Ale ukochać Pana Boga to znaczy kochać człowieka, który jest obok nas. Bo to jest sprawdzian miłości, prawdziwości miłości do Pana. Właśnie, Bóg nas tak ukochał i Bóg pragnie, byśmy my na tę miłość odpowiadali. Przychodzi mi takie wspomnienie kardynała Van Thuana. On kilkanaście lat siedział w więzieniu. Kiedy wietnamski kardynał w czasach komunizmu w Wietnamie, kiedy siedział w więzieniu, zaczął się żalić do Pana Boga. Tyle rzeczy zostawiłem. Diecezja bez opieki, ludzie bez opieki, księży brakuje i wymieniał różne rzeczy, które zostawił i które teraz gdzieś się rozsypują. I gdzieś w głębi serca usłyszał takie słowa.
Mój drogi bracie, musisz nauczyć się odróżniać dzieła Boże od samego Pana Boga. Dzieła, które podejmowałeś, które są dziełami Bożymi i takie były, ja mogę przekazać innym. Ale mnie możesz mieć zawsze przy sobie. Właśnie, ta miłość Pana Boga jest taka, że będziemy Go mieli zawsze, bez względu na to, gdzie jesteśmy, co się z nami dzieje. Oczywiście życie w pustelni nie jest życiem w więzieniu, bo to jest wybór wolny i człowiek jest wolny, ale to rozróżnienie między dziełami Bożymi a Panem Bogiem jest ważne. Żeby zrozumieć też, myślę, życie pustelnicze. Ojciec Kazimierz podejmował różne dzieła apostolskie w swoim życiu. Różne rzeczy robił, ale w pewnym momencie gdzieś rozeznał, że Pan Bóg chce czegoś więcej. Chce Jego serca w całości dla siebie. Dlatego zrozumiał, że Pan Bóg jest ważniejszy od najświętszych dzieł, które wykonuje i wykonywał, i że Pan Bóg chce, by przebywał z Nim sam na sam, by zostawił wszystkie dzieła i żeby wybrał ten czas w pustelni, w samotności, po to, żeby być sercem przy Jego sercu. By odpowiadać na tę miłość, której doświadczył kiedyś, kiedy Bóg za niego oddał życie, kiedy Bóg uczynił go swoim dzieckiem. Życie pustelnicze jest czymś takim. Człowiek, który zakochuje się tak do szaleństwa w Panu Bogu, że zostawia wszystko. Nie jest ważne nic. Poza Panem. Oczywiście potem Pan Bóg będzie prowadził i pokazywał, czego chce. Na pewno poprowadzi w stronę miłości do drugiego człowieka, do służby, do pomocy, do różnych innych, czasem rady, czasem spotkania, ale to już Pan Bóg będzie wybierał. Życie pustelnicze to jest życie dla Boga, nawet bez czynienia czegokolwiek. Odpowiedź na szaloną miłość Boga, która objawiła się właśnie na krzyżu. I to taka odpowiedź, że właśnie, skoro Bóg tak mnie ukochał, to ja oddaję wszystko, nawet najświętsze rzeczy, które mogę czynić, po to, by być sercem przy Jego sercu. Amen.